Można poczuć atmosferę świąt.
Ogólnie akcja w tym roku, jeżeli chodzi o karpia świątecznego, wigilijnego dla mieszkańców miasta Kraków, Urząd Miasta pomógł, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej pomógł. Ja zadeklarowałem się, że zasponsoruję ryby, przykonam produkty i przywiozę. Miasto dało miejsca, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej załatwił wszystkie pozwolenia. Także wszyscy spotkaliśmy się i uzgodniliśmy, kto za co decyduje i co należy wykonać, i każdy stanął na wysokości zadania. I w tym roku jest to jeszcze bardziej ważne niż wcześniejsze lata, ponieważ mamy pandemię i wiemy, że ciężka jest sytuacja, co było widać pod Nowohuckim Centrum Kultury, że 1550 porcji wydaliśmy w niecałe półtorej godziny. Krakowianie chcą jeść karpia, cieszę się, że chcą jeść tego karpia z Doliny Będkowskiej. Cieszę się bardzo, że przychodzą, jak widać też tutaj pod ICE-em też mamy bardzo dużo mieszkańców. Jeszcze spotkamy się 4 razy, za 2 dni spotkamy się na placu Wolnica i już są w tym momencie przygotowywane pod ten plac 1500 porcji kolejnych. W przyszłym tygodniu w poniedziałek spotykamy się Barbakan, w środę spotykamy się plac Kurdwanowie i zamykamy temat na Błoniach.